Dobrze.
Ej, tak.
Spróbujmy. Jaka mapa jest?
A tak. Aha, mapa.
No ta w porcie. Nie pamiętam, jak ona się nazywa.
Portowa.
Trzeba termite, bo ja mam.
Co?
Termita.
Nie, spoko. <clears throat>
Glass.
Dam radę teraz.
Tu głazik jest dobry.
No jest na otwartej to.
No to się sporo miejsc. IQ. Teacher. That teacher, kurwa. Thatcher.
Teacher.
Brakuje im, jednego im brakuje.
Myśli coś.
<clears throat> Mogli być w czwórkę, nie byłoby źle.
Ta.
Locate the biohazard container.
Dobra, jedziemy.
A tak.
Dobra. Na dół. Tę mapę lubię.
Mnie w operacji wkurwiała trochę.
No, w operacji była ciężka, ci powiem.
Okej, tu ich w tym budynku, co ja jestem, ich nie ma. Muszą być w tym sąsiednim.
Well done. Biohazard container located.
O, gość tam znalazł, dobra.
A, ten.
O, daleko.
Cholery, na drugim, no.
Cyk, cyk, dobra, ja pójdę tędy.
Ja już nie zdążę.
10 seconds to go.
Tu mają wzmocnione. O cholera. Wjechałem w druty.
5 seconds to insert.
No okej. Wimy.
Biohazard container located. Proceed to its location.
Dobra, są muszę jakiejś miejscówki poszukać ładnej.
Dobra, bo oni są już tutaj, nie?
Tak.
Jeszcze okno mi tutaj barykadował. Dobra, jakie my tu mamy opcje?
Jest dużo.
Właśnie. Ja wejdę sobie... Dawaj, chodź, pójdziemy kulturalnie po schodach.
<laughs> Kurwa, nie żartuj. W tej grze się nie chodzi po schodach.
Dobra, jestem na schodach. Jeszcze tylko zobaczę, co my tu mamy, coś
RED active.
Szkoda, że ten...
If it runs on batteries, I'll see it.
wykryję.
Drone activated.
Jest tu, jest tu, jest tu. U góry.
O coś, o coś, o coś. O.
Kurwa mać.
U góry siedział.
U góry dwóch.
A jest faktycznie. No, zabij go gościu. Świetnie. O.
Ostrożnie Tuchan, ja go cały czas oznaczam, nie wie, co się dzieje. Na mnie się skupił, kurde. Do siebie ładuje?
Na mnie nie.
No, strzelał. Ale to tam schody widzisz, jest czysto, tak?
Tak, na razie jest czysto.
Tam było, na pewno, tu leży jeden, no i...
Zabij tu gościa. Fuck, on z dołu do mnie ładuje. Obieg dookoła.
O, to sorry, Hoshi, to ty. Spoko.
Tuchan, idą tam, Tuchan. On obchodzi.
Tu jest.
Friendly, last operator standing.
Z dołu schodów, z dołu schodów, Tuchan. Dawaj go!
All friendlies have been eliminated.
A jest to, nie wiem, coraz lepiej.
Dupkę. A, snajper wewnątrz to jest bez sensu.
No, bo ciężko jest.
Nie mam ciągle do ognia.
Dźwięk mi się włączył, to się nie wiem dlaczego.
O, kapkan, tego lubię.
Kapkan jest okej, no.
Dobra, to coś ugrać.
No, przydałoby się w końcu coś ubrać.
Muszę montagę kupić. Mam z nim ten. Misję.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Dobra, tu wzmocnimy. Chociaż nie, to nie ma sensu, bo to nie jest przy oknie.
You can stop worrying about the noise now.
Tak. Cyk.
ADS deployed and ready to go.
Cyk.
Deploying ADS.
Gdzie warto już pułapkę zastawić? Gdzie oni tu mogą wejść?
I cyk.
ADS deployed and ready to go.
Druty na schody.
O pierdyknę, to jest okno.
Tu druty.
10 seconds.
Mam szalony pomysł. Zobaczymy, czy wypali. Muszę szybko przejść na drugi budynek.
5 seconds and counting.
A wiem co. Z drugiej strony ich napierdalać.
Op 4 hasn't found the biohazard container. They will attempt to locate it during the assault.
Dokładnie.
To może być skuteczne. Ale ty...
Tylko jest ryzykowne, nie?
Sniper powinien tam iść.
Będę musiał wejść sobie w kamery. Kurde, oni z tamtej strony podchodzą.
No, idą, idą, oznaczeni są, no.
Coś tu jestem.
To jest spokój.
Wszyscy od tamtej strony podchodzą.
Ale oni mogą też schodami, też mogą iść tutaj. Bo idą od tej strony.
Z tej strony też powinien kogoś łapać? Nie. Tylko z tej. Cały czas tam się czają i kombinują.
Mm.
Gdyby podchodzili z innej strony, to by to wypaliło. Ja wracam.
A słyszy ktoś ich?
Nie.
Może się poddali.
<laughs> Wycofali się.
Schody chyba. Liny słyszę, liny słyszę.
Coś chyba ktoś niszczy.
Chyba idą schodami. Są tu. Kurde. Ja pierdolę, idą dachem.
Trapdora nie ma na górze.
Tu są, na schodach.
Na schodach jest dwóch.
Oho.
Na schodach jest dwóch. Ale kondiash ich dojechał.
Już nie
1 Op 4 remaining.
Dobrze.
Tu jest! Piętro niżej. Tu jest, uwaga, tu wychodzi ci.
No! Kurwa, kazetnę na górę. Ja pierdolę. Zawsze nie w tym momencie.
Op 4 eliminated.
Ja pierdolę kondiash, jaki pro.
Mission successful.
No.
Przez ścianę wyjebał gościa. Zajebiście. Runda Kondasza.
Skąd wiedziesz, że tam jest?
No bo widział na tym, oznaczony był i widział na kamerze.
Oznaczyłem go na kamerze.
Aha.
Nie żadne haki.
No widzisz. Ciebie też widział.
<laughs> Co tu broć? No dobra, niech będzie to IQ.
Bierz rekruta. Daj szansę innym. <laughs>
Już Radiant, to ja ci mogę dać tylko sledge'a na następny.
Spokojnie, spoko, spoko, chodź.
You need to locate the biohazard container.
Coś ich tu nie słyszę.
Coś chyba tu nie ma.
A, słyszałbym ich. Dobra, nie ma ich w tym budynku.
Ty jesteś w którym budynku?
Wszyscy żeśmy polecieli chyba.
A to musimy zapieprzać w drugą stronę.
No i chyba ich nie zlokalizujemy.
10 seconds to go.
A są tam. Tam gdzie byli w pierwszej rundzie.
Insertion in 5 seconds. Biohazard container location unknown.
Kurwa.
You are clear to engage.
Ja już ogarniemy. Tu uwaga, bo tu już mogą z okien do nas bić. Nie lubię tego. O, że zniszczono, dobra.
Gdzie oni są? Też ciekawe.
Oni są tutaj.
Scanning for electronic devices.
Tu jest czysto, Hoshi.
You have found the biohazard container.
Dobra, znalazłem, oznaczyłem.
Proceed to its location.
A tam. No.
Hoshi, tu na dole jest czysto. Nie ma nikogo.
Aha, uwaga, tu tarczę ktoś rozstawił.
Pusto.
Nade mną w oknie.
Tam u góry.
In charge.
Hoshi u góry.
Wiem, wiem. A tutaj za tarczą ktoś jest? A w schodach?
Nie, pusto jest, pusto. Tam na półpiętrze jest pusto.
Oni są na górze, z okna tam mnie z koleś ściągnął.
O, mogę skorzystać z tej tarczy.
Chyba nie.
Dobra, jestem w środku.
Hoshi na lewo był tam jeden.
Charge ready.
Jest.
Góry chyba.
Kurde.
Go nie było, bo tu...
RED active. Sweep perimeter.
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Nie ma tam nikogo? Ktoś musi siedzieć, bo nie przejmujemy.
Secure the biohazard container.
Uuu.
To jest niż nikt nie.
Op 4 eliminated.
My tu tak jesteśmy tylko w dodatku.
Nie powiem ci, że mi tak nieźle idzie.
Tak?
Na razie moje statystyki to mam tylko 3 śmierci.
No, zobaczmy.
Wezmę sobie lekarza, bo może się przynajmniej sam wyleczę, kurwa. <laughs>
<laughs>
Większe szanse na przeżycie mam, kurwa. W ciągu pierwszych 5 minut gry. No, w sumie cała runda trwa 5 minut.
We need to protect the biohazard container.
O kurde.
Secure the room.
Secure the room.
Ja muszę się przejść do góry, żeby tego trapdora tam wzmocnić. By nam na łeb nie spadli. Gdzie to tu jest? Postaw to.
To wzmocnij roczniku, no.
Op 4 located the biohazard container.
Kurde, ale oni mogą tu całą podłogę rozwalić.
Podłogę?
Tak naprawdę. No bo nie muszą robić sobie przejścia, wystarczy tu podłożą, to będą mieli takie dziury, będą mogli do nas ładować.
Już nas znaleźli. No,
10 seconds left.
Coś tu jeszcze mogę wzmocnić, mam jeszcze jedno.
5 seconds and counting. Protect the biohazard container at all costs.
I oni tu będą teraz szybko przyjść, więc uwaga. Dobra, tu antygranatą postawię.
Deploying ADS.
Dobra, tu ten barykadę.
Też.
You can stop worrying about grenades now. ADS deployed and ready to go.
Pan zostaje ze mną, bo barykaduje.
no zabiję dechami i siedzimy.
Się rozdzielić, no.
Idę pod prysznicę, będziemy tutaj blisko z ziomkiem.
Pas jest tam, dobra.
Wejdę w kamerę, zobaczę. Są. Jeden wchodzi od góry, od tych schodów.
Kurde, dron mnie namierzył.
Gdzie jest, gdzie jest?
Tam jak zabarykadowałem ostatnio. Wzmocniony.
Góra, góra. Rozbili górę, czy tam nie wychylać.
Na górze są?
No, rozbili górę, ale nie wchodzi, ni tam nie czai, więc...
Olek tu jest!
Gdzie?
Cała ekipa na korytarzu. Wycofali się.
Nie wychodzimy?
1 Op 4 remaining.
Kurwa, kondiash wymiata, pierdolę. Ja spokojnie, bo...
Jeden został, Sledge. Sledge został. Idę pod prysznic i będę patrzył w kamery.
No.
No nie widzę go tu. Ani tu. Musi być w środku.
Chyba głupi nie będzie raszował.
Nie widzę go tu.
Sejwuje.
Okej, dobra, jest u mnie. Wszedł, wszedł, wszedł. Mam go.
Friendlies victorious.
Dobra.
Hostiles eliminated.
Gdyby porobił Radiant, kurde, gdybym tu go szybciej ogarnął.
Co?
No bo cię zdążę zabić.
No, zdążę.
Radian go wziął na siebie i ty go skończyłeś.
No.
<laughs> To było takie, wiesz, poświęcenie dla drużyny.
Ale <laughs> chyba będę mieć asystę. No mam coś.
Tak. O proszę.